Wolna Wola. Tomasz Chałko, rok 1999. Wydawnictwo INDYGO BOOK.
Medytacja i koncentracja. Medytacja jest to ćwiczenie mające na celu osiągnąć i utrzymać kompletną ciszę umysłu, bez jakichkolwiek myśli. Innymi słowy, w czasie medytacji staramy się utrzymać nasz umysł czysty i zwracamy uwagę na to, żeby nie myśleć. Stan ciszy umysłu może być utrzymywany przez kilka sekund czy kilka godzin, w zależności od Twoich zamiarów i umiejętności. Koncentracja jest ćwiczeniem, którego cel jest dokładnie odwrotny. Koncentrowanie naszej uwagi na używaniu różnych aspektów naszego intelektu, takich jak wyobraźnia, wizualizacja, twórczość, logiczne myślenie, formułowanie i rozwiązywanie problemów, czy też przeżywanie i analiza uczuć. Podobnie jak z medytacją, istnieją ograniczenia, jak długo możemy kontynuować koncentrację, zanim nie musimy od niej odpocząć. Jest niezmiernie ważne rozróżnić medytację od koncentracji po prostu dlatego, że mają one diametralnie różniące się cele. Ani medytacja, ani koncentracja nie może być kontynuowana w nieskończoność. Czy kiedykolwiek cię zastanowiło, dlaczego nie możesz pracować bez przerwy i odpoczynku? Dlaczego nie możesz utrzymać koncentracji przez długi okres czasu, nie odpoczywając? Dlaczego też nie możesz spać nieskończenie długo? Czy pamiętasz uniwersalne prawo percepcji? Potrzebujemy doświadczać kontrastów, żeby cokolwiek zauważyć. Naszym zadaniem jest zorganizować te kontrasty w określony sposób, aby doświadczać poczucia równowagi i harmonii. Praca nam się podoba tylko wtedy, kiedy jesteśmy wypoczęci. Znacznie bardziej doceniamy odpoczynek, kiedy ciężko pracujemy. Cykliczne zmiany następują wszędzie wokół nas, dlatego że odzwierciedlają one podstawową zasadę funkcjonowania świadomie zaprojektowanego wszechświata. Od cząstek elementarnych do systemów galaktyk. Co ma wspólnego prawo kontrastu z medytacją i koncentracją? Medytacja i koncentracja są dwoma diametralnie przeciwstawnymi procesami naszego intelektu. W czasie koncentracji intensywnie używamy przeróżnych możliwości naszego intelektu. Natomiast w czasie medytacji unikamy jakiejkolwiek działalności umysłowej. Cykliczne przeplatanie medytacji i koncentracji jest tak samo niezbędne jak przeplatanie czasu pracy z czasem odpoczynku. Oznacza to, że nie powinniśmy tylko medytować czy też tylko się koncentrować. Najlepszym ćwiczeniem dla naszego intelektu jest świadomie przeplatać okresy koncentracji okresami medytacji. Nasz intelekt funkcjonuje najlepiej, kiedy ma możliwości doświadczania i jednego, i drugiego ekstremum. Dlaczego potrzeba medytować? Czy odpoczynek i sen nie wystarczają?
Kiedy odpoczywasz, twój umysł wcale nie odpoczywa. Masz myśli i przeżywasz uczucia cały czas. Zwróć na to uwagę. Podobnie w czasie snu. Przeżywasz sny, uczucia i inne doznania, nawet wtedy, gdy ich dokładnie nie pamiętasz, kiedy się obudzisz. Medytacja umożliwia ci nauczyć się świadomie organizować najlepszy możliwy odpoczynek dla twojego intelektu. Kiedy intelekt jest wypoczęty, jest w stanie funkcjonować na znacznie wyższym poziomie niż zwykle i staje się on znacznie bardziej efektywny. Kiedy nasz umysł jest zaśmiecony myślami i wspomnieniami, jest bardzo trudno mieć dobre pomysły czy wymyślać coś nowego. To, co nam się wydaje, że wiemy, stanowi barierę, która przeszkadza nam w dostrzeżeniu i zrozumieniu nowych idei. Nasz umysł jest po prostu zatkany starymi myślami, wspomnieniami i ograniczeniami. Kiedy regularnie czyścimy nasz umysł z myśli, robimy w nim porządek i miejsce na nowe wnioski i pomysły. Podsumowując, medytacja jest tak samo niezbędna dla twojego intelektu, jak sen dla twojego ciała.